Witam serdecznie, moim gościem Przemysław Szkarłat, Greenpowerns.
Witam serdecznie.
Przemek, wygrywacie dzisiaj z nożem na gardle, można powiedzieć, spotkanie, które musieliście wygrać. Bardzo przekonująco, bo aż dziesięć do trzech, jeżeli pamięć mnie nie myli, z Mariposą. Co było dzisiaj waszym atutem na tym spotkaniu?
Myślę, że naszym atutem dzisiaj było to, że mieliśmy szerszą ławkę i kolejny mecz, w którym gramy z szeroką ławką i na początku mieliśmy z tym problem i teraz myślę, że nasza gra wygląda lepiej.
W pewnym etapie tego spotkania Mariposa dochodziła do was tam jakąś niewielką różnicą bramkową, ale kiedy zbliżali się, to dołożyliście taką przysłowiową nogę na gazie i poszło to dalej. Green Power się dzisiaj pokazali, że e, ciężko byłoby z nimi rywalizować.
Znaczy my się w ofensywie zagraliśmy dzisiaj dobrze, a w defensywie niestety przytrafiło się kilka błędów i na następny mecz na pewno musimy to poprawić.
Przed wami kolejne spotkanie, bardzo ważne, bo jak patrzymy w tabelę, to e, Ibis, Green Power, Batimowcy, te drużyny, Brotiflex biją się tak naprawdę o to, żeby nie spaść. E, jakiś e, klucz na to, żeby w kolejnym spotkaniu wygrać, bo ono jest bardzo, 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 bardzo ważne.
No, kluczem na pewno będzie, nie wiem, zaangażowanie i szer- no też musimy zebrać dobrą ekipę, pełny skład, no i walczyć.
Za nami praktycznie koniec sezonu się zbliża, więc jakbyś ocenił swoją postawę, bo pewnie już nie będziesz przy wywiadzie, chociaż może będziesz, ale, ale jakbyś ocenił swoją postawę i swojej drużyny w tym sezonie?
Moja postawa na początku myślę, że była w miarę ok, później troszkę gorsza. Dzisiaj w miarę to wyglądało. A drużyny, no to mieliśmy, myślę, problem ze składem, tak jak już mówiłem wcześniej. No i myślę, falowała nasza forma bardzo w tym sezonie.
Dziękuję za wywiad.
Dzięki.